Tu jest Polska ze swoją godnością, świadomością, ze swoimi planami i aspiracjami. Tak, wszyscy jesteśmy narodową wspólnotą, a żeby zapewnić nam suwerenność, musimy budować silną, co najmniej trzystutysięczną armię polską. Musimy być gotowi do realizacji wszystkich kontraktów, które zostały zawarte przez rząd Zjednoczonej Prawicy. Nikt nie zadba o nasze bezpieczeństwo tak jak my sami. To, drodzy Państwo, oczywiste, ale musimy budować silne sojusze. Tak, sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, potęgę Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim. Wtedy będziemy bezpieczni, jak będziemy się zbroić i budować stabilne sojusze. Wtedy będziemy mogli się rozwijać, jak będziemy bezpieczni. Wtedy będziemy bogaci, jak będziemy bezpieczni. I wtedy, drodzy Państwo,